Zobaczymy, co mężczyzna myśli, ale zobaczymy na dwie karty. Kto ma jednego mężczyznę, to sobie myśli o jednym, wybiera jedną kartę. Kto ma dwa mężczyzny i chce wiedzieć, co oni myślą <laughs> w twoim kierunku, tak? Wiadomo, że co myślę o tobie, czy czego chce. Dobra, jeden. O, co on myśli o tobie? No to powiem tutaj, on widzi kobietę, która jest bardzo piękna, która dba o siebie, ty ładnie ubierasz się, ty ładne włosy masz, on może cię widzieć w bardzo takich pięknych miejscach, gdzieś tam na zdjęciu, albo on cię widzi, spotyka kiedy cię. I ty dla niego jesteś kobieta, która też jest finansowo niezależna, która może o siebie zadbać, nie tylko jako kobieta, która o siebie dba, no i także kobieta, która finansowo może zadbać o siebie, że jesteś niezależna finansowo od mężczyzn, tak? Że ty nie potrzebujesz i nie uzależniasz się od mężczyzny, że bo u niego pieniądze, bo on ma pieniądze, tak? I on to czuje, widzi to, nie? Dobra, co jeszcze ty myślisz o tej dziewczynie? Oj, <laughs> a tutaj uczucia on ma. Ma uczucia, sekundka. I tutaj wygląda taka sytuacja, że on tak jakby chce iść na te uczucia, ale on rozumie, że to będzie trudno. Jakoś tak on to pokazuje. Że ta droga tak jakby może być tak, on jeszcze też cię pokazuje, że ty możesz uciekać od uczuć. Też. Albo on tak jakby ucieka, ale w ten czas jak on nie może uciekać, jak tutaj, kto to, no okej, dobra, sekundka, co to jest? Co to znaczy? Aha. Tak jakby zmieniła jego życie, rozumiesz to? Przewróciła wszystko do góry nogami normalnie. I on stał tak jakby Normalnie po prostu przywróciła jemu to wszystko i on, powiem, że na tyle widzi w tobie tą kobietę, z którą by on chciałby związek normalnie. Tu mężczyzna idzie z uczuciami, ty go bardzo przyciągasz, tak jakby masz bardzo mocny wpływ na niego. I powiem, że on chciałby tak ciekawo, że on czemuś nie widzi to, że jest szans z tobą być tak jakby w stałym związku. Od jakoś tak on to pokazuje. On z jednej strony chce iść w twój kierunek, ale w ten czas ty nie dajesz mu tej pewności, że ty chcesz z nim być. A on, mężczyzna, idzie z uczuciami, ale tak jakby ty nie dajesz tej pewności. Ty jesteś bardzo silna charakterem. I ty taka, Anuka, co jeszcze ty o niej myślisz? Może być między wami tutaj koniec, wiesz? I on dlatego tak jakby z jednej strony on ma uczucia, on rozumie, że możecie być na odległość, też może być bardzo mocny wpływ na niego masz, ale co ciekawe, że jego to męczy, że on cały czas w swojej głowie to trzyma. I on po prostu tu wygląda takie uczucie, że albo między wami tutaj takie zmiany, że może być koniec, albo po prostu mężczyzna planuje odejść, zmienić wszystko swoje życie i iść w twój kierunek po prostu. Może być to, że on jeszcze wszystko nie skończył ze swojej przyszłością, rozumiesz? I po prostu on tu muszę splanować, muszę to wszystko jakoś tak zrobić, żeby gdzieś tam iść do ciebie. Co jeszcze ty myślisz? Bardzo cię pragnie. Ty jesteś czuła dla niego, delikatna, ładniutka taka. I czemuś on patrzy i bardzo cię pragnie, ale czemuś widzi, że ty idziesz w swoje nowe życie jakieś. Zaczynasz wszystko na nowo. Może być to, że On jakoś patrzy w tobie kobietę, która zaczyna nowe życie. Może być tak, że u ciebie te zmiany idą, nie tak u niego. On po prostu widzi w tobie to coś, że ty zaczynasz coś na nowo, albo z tobą trzeba coś na nowo. Tutaj jakoś taka sytuacja, ja powiem tak. Tutaj jakby dwie powiedziała sytuacje. Albo on po prostu myśli o tym, że między wami jest koniec i jemu on rozumie, że on chce zacząć z tobą na nowo wszystko, ale to on rozumie, że to nie będzie tak łatwo, że to nie wszystko tako, że ty ciężko będzie, żeby ty zaufałaś, tak? Albo on widzi w tobie to, że ty zmieniasz swoje życie, że ty odchodzisz od przyszłości i wszystko tak jakby idziesz na nowo. Każdy musi pobrać informację dla siebie. Ja powiem, tu wygląda tak, że to, że on zainteresowany tobą, że on cię kocha, może tak, takie uczucia, że on rozumie, że naprawdę, że tutaj może między wami jest miłość, ale ja widzę to, że między wami nie ma tego kontaktu, gdzie każdy by otworzył się i porozmawiał. Tutaj taka zabawka więcej z twojej, ja nie widzę z twojej strony zainteresowania. Od on tak, a ty jakoś tak, że więcej mi tak wydaje mi się, że ty po prostu już była sytuacja z nim, tobie nie spodobało się i ty po prostu zrezygnowałaś z tego wszystkiego. I teraz jakoby liczysz na to, żeby on wrócił, a tu wygląda na to, że on rozumie, że tu nie ma szansu, żeby coś się wydarzyło i coś się zmieniło. I on tak jakby tęskni. Ta, on nie wie, co robić. Powiem tutaj, mężczyzna kochać kocha, a co dalej z tymi uczuciami robić? On nie rozumie tego. Po prostu. On rozumie, że muszę coś odejść, coś przyjść i na nowo zaczynać. Wszystko, ale tu mężczyzna, ja powiem tak, niezdecydowany w energiach takich trochę niedojrzałego mężczyzny, powiem, że on to nie ten mężczyzna, który by wziął w swoje ręce wszystko i zaczął coś robić. Nie. On nie chce rzucić też swojej stabilności. On myśli o tym czasami, że mu gdzieś tam przechodzi przez głowę, że on by zmieniłby to wszystko, ale... Łaj, tutaj szans. No tam też było na początku bardzo fajnie. Ale tutaj on widzi w tobie bardzo takim, że ty jesteś cenna dla niego. Ważna, cenna, wyjątkowa, że w tobie coś jest takie, że jemu po prostu od...
<clears throat> To mężczyzna, powiem, że bardzo taki, że od tu mężczyzna biorę wszystko w swoje ręce. On działa. On nie będzie siedzieć. On rozumie, że z tobą, a ty jesteś wyjątkowa kobieta, powiem, że ty jesteś mądra, ty jesteś tajemnicza, coś w tobie jest. Możesz też intuicję dobrą mieć, mądra jesteś i możesz zajmować się tak samo kartami Taro albo przyglądać, bo tutaj teraz mówię, że to też jak przyglądasz, to tak samo to działa, chociaż ja więcej stawię na to, że po prostu zajmuję się tym, albo jesteś bardzo tajemnicza taka, że ty nie otwierasz się do końca. No to powiem, że mężczyzna będzie trudno. On mówi, że trudno, to nie będzie tak łatwo z tobą, ale na pewno będę walczyć o tobie. Mężczyzna z jednej strony idzie z jakimś, aha, on prosto, ja powiem tak, tutaj jest mężczyzna, żeby szedł z uczuciami, ja nie widzę. On idzie, bo cię pragnie. I trzeba liczyć się z tym, że na razie on idzie z taką celą. Nie wie, jak to zrobi, ale mówi, że ja czuję, że ona będzie moja. Nie wie jak. Powiem, mężczyzna tutaj takie zamieszanie trochę ma, bardzo na fizycznym takim pragnie cię. I on to myśli. Może robić emocjonalnie huśtawki. To on jest, to nie, to on coś tam może powiedzieć. Tutaj kontakt jest. No tak, no taki mężczyzna i... Oj, tutaj mężczyzna, powiem tak, biorę wszystko w swoje ręce, ale to mężczyzna, który tylko raz może pokazać, że ja mogę z tobą być. Nie? No on taki mężczyzna, że ja pozwolę tobie ze mną być, może tak. <laughs> No ty dla niego jesteś bardzo też piękna, wszystko, ale ty niczego nie robisz. On patrzy na ciebie, on chce, żeby ty coś robiła w jego kurwa, a on nie. A ty nic nie robisz. Ty mówisz, no, no, zobaczymy co dalej. A on zły przez to, że ty nic nie robisz. <laughs> No i mówi, że co, ja mam to robić? Jak to robić? Ja powiem tak, no już ma plan. Już ma plan. Widzi cię mądrą bardzo kobietą, mówi, że z nią tak prosto nie będzie. Ona, powiem tak, on wie, że ty na język bardzo ostra. I on mówi, że boi się cię, <laughs> powiem, że... Ale ty masz przyciąganie, Boże, mężczyzna, powiem tak, widzę, że on na tyle boi się, no tutaj mężczyzna idzie na rodzinę, tu mężczyzna idzie na rodzinę, ale powiem od razu, po tej karcie on Bardzo ma mocne przyciągania, ale tam inna karta wypadła, że on może uciekać. Tak jakby czasami pojawia się, czasami ucieka. A wiesz dlaczego? Że on po tej karcie ma na tyle uzależnienia od siebie, że on boi się tego. On nie rozumie, dlaczego tak jest. No to mężczyzna przyjdzie na rodzinę, na związek, on tutaj planuje z tobą na pewno przedłużenie. Ale tutaj trzeba mężczyźnie troszeczkę ogarnąć się, chociaż on mężczyzna naprawdę taki, że da sobie radę zawsze z uczuciami, ale tu on nie rozumie, dlaczego on uzależniony od ciebie. On po prostu nie może bez siebie. I on ucieka. On tak tylko zrozumie, że coś do ciebie tak ciągnie, nie wiadomo jak, albo odejdzie od ciebie, tak, żeby jakoś, no, myślę, a dam radę. I znowu wraca do ciebie. Po prostu on nie daje rady bez siebie. I on zdecyduje się, powiem, że z tobą być. To tak jakby marzenia dla niego. Patrz, no jakie karty. Oj, no nie. Dalej nie chcę, bo to takie więcej transformacja. Powiem tak, on może być, że też przechodzi swoją transformację z tobą. Żeby po prostu być takim mężczyzną dla ciebie, żeby kochać cię i na rękach nosić. No tutaj fajny mężczyzna. Z charakterem też, ale wszyscy mężczyzny mają charakter. Nie? Tylko najważniejsze podejście znaleźć, <laughs> można powiedzieć. A najważniejsze być sobą, dziewczyny. Zawsze być sobą, żeby wiedział, jaka jest kobieta naprawdę i żeby później nie grać roli jakoś.